Ogłoszenie przez bębnienie. Ogłoszenie przez bębnienie. Wszystkim w Wieliczce, soli słynnej i na świecie znanej, wszystkim w okolicy i w miejskim Krakowie, wszystkim, co są tu, gdzie indziej ich nie ma, wieść ważna, najważniejsza, tylko tu i teraz. Święto Soli na zamku trwa dziś do wieczora. Kramy z solą, solniczką, chlebem rozłożone. Kupisz miód i korale. Soli posmakujesz, świeżo z waru strąconej, jeszcze nie dość suchej. Święto Soli na zamku. W stępie sól rozkruszysz, dawnych rzemiosł tam poznasz stare tajemnice. Garnek z gliny ulepisz, linę grubą skręcisz, będziesz szybko beczkę toczył, gdy ci starczy chęci. Święto Soli na zamku, psoty i zabawy. Każdy gościem widzianym bardzo mile będzie. Święto Soli na zamku trwa dziś do wieczora. To powtarzam i żałuj, gdy cię tam nie będzie.
Żadnego instrumentu
Idę sobie.